Czy wiesz, że w Centrum Gamma Knife Warszawa możesz uzyskać pomoc od konsultacji przez diagnostykę aż po leczenie? Wszystko odbywa się w jednym miejscu, w spokojnej atmosferze, z troską o Ciebie i Twoje poczucie bezpieczeństwa. Zależy nam, żebyś nie musiał szukać sam odpowiedzi i błądzić między różnymi placówkami. Dlatego stworzyliśmy cztery poradnie specjalistyczne: neurochirurgiczną, neurologiczną, onkologiczną i endokrynologiczną. Każda z nich to zespół doświadczonych lekarzy, którzy naprawdę słuchają. Czasami wystarczy jedno spotkanie, by odzyskać spokój i zrozumieć, co dzieje się w Twoim organizmie. W naszym centrum wykonasz także rezonans magnetyczny w najnowszej technologii, w komfortowych warunkach. To, co nas wyróżnia, to fakt, że możemy przeprowadzić badanie także u pacjentów z rozrusznikiem serca. Wiemy, jak ważne jest, by nie czekać, dlatego wszystko od diagnozy po leczenie dzieje się tutaj, pod jednym dachem. Każdego dnia widzimy, jak bardzo liczy się spokój i poczucie, że ktoś naprawdę się tobą zajmuje. I właśnie po to tu jesteśmy, żebyś wiedział, że w Gamma Knife jesteś w dobrych rękach, otoczony troską, empatią i doświadczeniem.